Zobacz, nie mam cienia.
<laughs> A jak możemy pieniądze zarobić w tej grze? Tylko przez drewno, czy przez jeszcze jakieś inne możliwości są?
Sugar Shack, maple syrup już, i wine i jeszcze.
Czyli... A nie kręcisz tu bimberku?
Nie, tu nie ma akurat. Fanów My Summer Car to nie zadowoli.
Mhm. A ty jesteś specjalistą w tej grze w wieku 8 lat się stałeś, co?
Położyć.
Czy nie?
No. I to można położyć po prostu.
A rajdy gdzie masz tutaj rajdy? Bo to też ta gra się z rajdów wywodzi, tak?
Nie, nie, nie tak dobrze, ale to są rajdy, ale to trzeba mieć sportowaną ten.
A nie możesz takim cywilnym autem wyjeżdżać, tak?
Nie, bo jeszcze nie jest taki.
To jest otwieranie maski. No wygląda trochę jak Skoda jedynka z przodu.
Z przodu? Poczekaj.
No czyli jak przeciętny BMW.
Ale tam nic nie ma. Dodamy tam paliwa.
Bo odpal BMW.
Można się jeździć.
No ale jaki masz cel jeżdżenia nią? To jest po prostu nią jeździsz, czy masz nawet miejsce na spoiler, widzę? Czy musisz zarabiać pieniądze, żeby ją na rajdówkę zrobić? Bo w My Summer Car jest taki cel, żeby wygrać rajd.
Można jeszcze można wyścigi normalne robić?
Tak? Wyścigi też masz? A masz pieniądze, wygrywasz w tych wyścigach?
No. Raczej tak. Jak mamy maple syrup, to musimy iść do domku i masz tutaj maple syrup i... Co to się stało?
No nie, no leżą dwie.
I pić. I jak masz energii, to idź sleep.
Aha, ty sleep. <laughs> Czyli ta... Aha, czyli musisz pić syrop klonowy, żeby mieć energię, tak? A jeść nie musisz, tylko syrop klonowy wystarczy.
Nie, jeść trzeba. Putina też.
No.
A na C masz latarkę.
A na co masz latarkę? Masz baterie ograniczone, czy nie?
Nie ma limitu w latarce.
Nie ma limitu w latarce?
Nie, nie jest My Summer Car.
To nie jest jak My Summer Car.
My Summer Car już wyszło z bety.
Mhm. Tak, już jest pełna wersja, nie?
No. Już wyszło z bety. Już nie ma bety.
Czyli jest mniej bugów teraz i jest mniej śmiesznie. Bo kiedyś było, że My Summer Car jest śmieszne, bo są bugi.
Nie, jeszcze są tam bugi.
Tak?
Można zmieniać nawet sobie tę rejestrację. Jak tu.
No faktycznie.
Klikniesz. Bum, bum.
Bra.
Brap.
To daj gigachat, jak masz nika.
Nie da się.
Nie da się gigachata?
Tylko nie, nie. Smutne. Ale idziemy zarabiać. Idziemy zarabiać.
Mhm.
Zarobimy dzisiaj. Kasę. Dużo kasy.
Boom.
Ale ci bulczy ten silnik, jakbyś miał V8, kurde, w chemii.
Bo to jest V8. Chyba. 0 F. F.
A nie możesz sobie tej przyczepy w domu wziąć i do sąsiada <laughs> do sąsiada zamieszkać?
Nie, nie da się.
No to jeszcze mechanizm ten, nie znają takiej gry, takiej tego mechanizmu.
Jak OHV.
No właśnie.
A jeszcze nie graliśmy w OHV.
No nie graliśmy. A już jest na Steamie dostępne?
No?
Tak?
Tak. Nie. Nie wiem, dlaczego tak dziwny głos jest. Dun, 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 dun. I to nawet to jest radio, tylko tu są copyrighty też. W radiu, co nie?
No jak uruchomisz radio, są jakieś ten, to nie, bo później będziemy mieli copyright na swoim kanale.
Co to znaczy copyright w ogóle?
No, praca, te prawa autorskie.
Aha. Copyright to prawo autorskie.
Mhm.
Aha. Co nie? Więc tu nie da się? To możemy po prostu w backgroundzie muzykę z My Summer Car włączyć.
Nie wiem, jak to jest z tego sprawy. Najlepiej samym głosem. Jak mamy głos, mówimy, to widz może być bardziej skupiony, jeżeli słyszy nas tylko głos.
No,
Właśnie też odcinek o tym nagrałem ostatnio.
morning coffee, cappuccino
Bo widzę, że wiele właśnie filmów na YouTube mają muzykę za głośno puszczoną.
on the floor, drinking slow.
A możesz już, jak już raz sprzedałeś, to możesz już drugi raz od niego drewno sprzedać, czy nie?
Tak, codziennie możesz jeszcze, co nie? Ale dziennie masz limit, ale codziennie to nie masz. Znaczy,
Czyli co ile? Codziennie musisz sprzedawać tylko.
możesz sprzedawać codziennie, a nie musisz. Morning coffee. Ale niektórych stacji trzeba omijać, a niektórych nie trzeba.
Na jakiej stacji benzynowych?
Nie, stacji radiowych.
A czemu? A bo copyrighty.
Copyrighty.
No to najlepiej nie puszczaj muzyki, później będzie dużo wycinania. No skąd wiesz, że copyrighty? Ktoś jakiś youtuber o tym mówi?
Bąkol.
Moko.
Bąkol mówił o tym. Cappuccino. Drinking slow.
Morning coffee.
Nie możesz tego drewna turlać? Możesz jedno turlać nogą, a drugie w ręce nosić.
Nie, nie da się tak.
Nie da się, nie da się?
I.
Co?
Nie da się. Morning coffee.
Ty już będzie tak ze 2 lata, jak myśmy zaczęli na twój kanał nagrywać, co?
Cappuccino. Co?
Jak miałeś 6 lat, zaczęliśmy My Summer ogrywać, My Summer Car.
Tak. 2 lata już minęło. Już mam 8.
Jak jesteś zadowolony ze swojego kanału na YouTubie?
No tak. Jeszcze jedno. Musimy bardzo dużo zrobić.
Ładnie, ładnie opowiadasz, wiesz? Jak tak będziesz tutoriale do gier nagrywał, to będziesz miał dużo widzów w przyszłości.
Jeszcze jedno drewno. Dżun, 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 dżun.
Prawie swój dom zburzyłeś.
Nie. Chill. Nie da się.
No to faktycznie.
Czekaj, czekaj.
Skąd wiesz, że tak się da?
Bo da się.
To musisz triki skokowe zastosować, tak? Dobra, zostaw, niech tam leży, wiatr zwieje.
Czekaj, nie.